Panie prezesie, duże zmiany w Jagiellonii Białystok, przede wszystkim dojście w końcu dyrektora do spraw sportowych, Łukasz Masłowski nim został. Jak wyglądały negocjacje z nim i tak naprawdę dlaczego tak długo to trwało, bo już chyba na transfery jest za późno.
Za późno jest na transfery, bo już jest po okienku transferowym, więc można powiedzieć, że klamka zapadła i drużyna w takim składzie, jakim jest na dziś, rozegra rundę wiosenną. Jest cień nadziei, szansy na otwarcie specjalnym trybem okna transferowego dla zawodników, którzy będą rozwiązywać kontrakty w Rosji i być może zawodników, którzy grali w lidze ukraińskiej, a z wiadomych przyczyn ta liga swoich rozgrywek nie dokończy, ale na to nie należy patrzeć, koncentrujmy się na sobie. Gramy, gramy tą drużyną, która, która wystąpiła w poprzednim meczu, plus wszyscy zawodnicy kontuzjowani, czekamy na ich powrót. Łukasz Masłowski. Łukasz Masłowski dołączył formalnie przedwczoraj i ostro pracuje. Ostatni transfer za dwadzieścia północ okna transferowego, czyli Narek Grigorian, zawodnik z Armenii, nadzieja armeńskiego, to jest już zawodnik wyselekcjonowany i wyskautowany przez wiele lat, obserwowany właśnie przez Łukasza Masłowskiego i udało nam się to jeszcze dopiąć w tym okienku transferowym. Liczę, że to będzie zawodnik, który już w tej rundzie da jakiś mały impuls i spowoduje, że klub skorzysta z opcji wykupu zawodnika i, i przedłużenia na kolejne dwa trzy lata. Już bodajże taki zapis jest dwa plus jeden lub trzy w tym kontrakcie w przypadku przedłużenia umowy z zawodnikiem. Eee, dlaczego tak długo to trwało? No to nie są zakupy bułek w piekarni, tylko rzeczywiście trzeba się porozumieć, poznać i tak naprawdę być zgodnym co do strategii i pomysłu na funkcjonowanie klubu w tej części sportowej. Ja też przy, zanim przyszedłem do klubu, to ponad miesiąc rozmawiałem z Wojtkiem Strzałkowskim, przewodniczącym Rady i też z innymi osobami z Rady Nadzorczej i też sprawdzałem, jak wygląda sytuacja w klubie. Jasnym było, że nie było jakoś niesamowicie różowo i kolorowo i, i, i że sytuacja jest niesamowicie opanowana, bo pewnie nie byłoby wtedy telefonu i rozmowy, ale jest to challenge, jest to wyzwanie, żeby doprowadzić organizacyjnie i sportowo w dłuższej perspektywie do oczekiwanych rezultatów.
Mówi Pan o wspólnej strategii, to w takim razie jak ta strategia będzie wyglądała w najbliższych miesiącach, może w najbliższym roku?
Od dyrektora sportowego oczekuję nie tylko transferów jako takich do pierwszej drużyny, ale generalnie zaopiekowania się całym pionem sportowym. To jest prężnie działająca akademia, która szkoli dzieciaki na, w rocznikach właściwie co roku od szóstego roku życia aż po drużynę juniora starszego, później mamy jeszcze drużynę rezerw i, i, i pierwszą drużynę. To jest świetnie zarządzane, super kadra jest, naprawdę procedury są imponujące, jeżeli chodzi o indywidualizm, indywidualność podejścia do części zawodników, to przechodzenie między rocznikami i tutaj Rafał Matusiak jako dyrektor Akademii robi świetną robotę, ale myślę, że wyjęcie najstarszych roczników juniorskich oraz e, drużyny rezerw spod jurysdykcji mm, właśnie dyrektora Akademii, a przejście bezpośrednio pod dyrektora sportowego, to jest to, od czego zaczynamy. A, bo scouting wewnętrzny i umiejętne przesuwanie zawodników między drużynami, no to jest klucz sukcesu, jeżeli chodzi o e, rozwój zawodników najbardziej obiecujących juniorów, czy też innych młodych zawodników. I to ruch tak naprawdę w dwie strony. Trzeba to robić umiejętnie. Czasami ktoś musi zejść niżej i wesprzeć drużynę rezerw, która też jest wartością samą w sobie i powinna się utrzymać. Chcemy, żeby się utrzymała w tej lidze, w której jest, a, a wcale nie jest to na dziś jeszcze oczywiste. Tak jak Miłosz Matysik, jeszcze, jeszcze niedawno junior, już dzisiaj wyróżniający się zawodnik w pierwszej drużynie i myślę, że, że będzie robił postępy z, z meczu na mecz, bo tych meczów ma bodajże siedem czy osiem, a, a wygląda jak rutyniarz na boisku. Także takiego doświadczenia i opanowania materii sportowej w ramach drużyn juniorów, rezerw i pierwszej, tego potrzeba oczywiście. No i też zaplanowania okienek transferowych, nie tylko najbliższego, bo to najbliższe już powinno być gotowe, a my dopiero do niego będziemy siadali. Po rozpoznaniu, a już rozpoznany dosyć mocno teren ma dyrektor, jeszcze, jeszcze myślę, że parę dni i, i sobie rozrysujemy pewne potrzeby, kto co, kto ma dłuższe kontrakty, z kim wiążemy nadzieję, z kim wiążemy przyszłość, a, a z kim się nie udało i trzeba będzie się zastanowić, jak to wygląda, a niektórym się kontrakty kończą i, i też będziemy się zastanawiać, czy i na jakich warunkach do tych kontraktów spróbować usiąść.
Mhm. Przyjście Łukasza Masłowskiego to jedno, ale w Jagiellonii jest też czas odejść. Odeszła Agnieszka Syczewska, też kilka dni temu spadła trochę niespodziewanie ta informacja. Czy Państwo wiedzieliście już o tym wcześniej i tak naprawdę jakie są powody tego odejścia? Czy będziecie szukać nowego wiceprezesa?
Powody, tak w okrągłych słowach to znam, ale była to niespodzianka dwudziestego ósmego, kiedy było walne zgromadzenie akcjonariuszy. Agnieszka złożyła rezygnację. Jeszcze nie odeszła, ona złożyła rezygnację. E, oczywiście ważną w, w momencie jej złożenia, jeżeli chodzi o funkcję, ale to nie jest tak, że spakowała walizkę i wychodzi, tylko zadeklarowała wsparcie i jest do końca marca z nami, a może jeszcze parę dni dłużej i, No i działamy. Pomaga przejąć pewne tematy, gdzieś rozwiązuje te problemy, które jeszcze na jej głowie tutaj zostały. Jest, normalnie na dziś jeszcze, jeszcze pracuje. Czy będziemy szukać? Nie wiem. Nie zarząd wybiera zarząd, tylko Rada Nadzorcza wybiera zarząd, więc to pytanie powinno być bardziej skierowane do Rady Nadzorczej, czy widzi taką potrzebę. A co do powodów, planów, przyszłości, z czego to wynika, no to myślę też, że mi niezręcznie odpowiadać za Agnieszkę.
A dla Pana to jest zaskoczenie do pewnego stopnia, bo Pan na początku, kiedy przychodził do Jagiellonii Białystok, mówił, że liczy na Agnieszkę, na to, że trochę wprowadzi Pana tutaj w struktury klubu.
No, Agnieszka wprowadziła w struktury klubu, w, w pewne historie, które się już toczą, już mówię o sprawach różnych. To jest naprawdę, Jagiellonia to jest duża firma i tych spraw jest sporo, nie tylko sportowych, a, a głównie niesportowych. To tak <laughs> może brzmieć absurdalnie, ale sport jest tutaj najważniejszym elementem.
Piłka nożna to wierzchołek góry lodowej.
Tak, dokładnie tak, tak, tak. To jest, to jest jakby sens naszego istnienia, ale, ale żeby to funkcjonowało, no to jest kupa spraw administracyjnych i wszelkich innych, które nie tylko idą łatwo i, i, i z uśmiechem, ale gdzieś tam trochę gruzu jest i ocierania się o sprawy różne sądowe, niesądowe, konflikty. No, słuchajcie, jak, jak w każdej firmie, to, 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 to wszyscy chcemy dobrze, ale wiadomo,
Zapowiadał, zapowiadał Pan też przyjrzenie się finansom w, w dużej mierze.
no to jest klucz. No to jest, myślę, że klucz do, do rozpisania takiego konkretnego już i precyzyjnego budżetu na kolejny sezon. Tak? Można powiedzieć, że do nowego sezonu jeszcze mam kilka miesięcy, ale już się rozpoczął marzec i tych miesięcy tak naprawdę nie jest dużo. Na dziś no, budżet został przyjęty i, i, i Jagiellonia funkcjonuje w ramach tych finansów, tych kosztów, które e, zostały przyjęte przed sezonem. E, ale widać pewnego rodzaju rozbieżność między przychodami i kosztami, a to nie jest klub piłkarski czy, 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 czy funkcjonowanie futbolu, to nie jest tak, że trzydziestego czerwca świat zamarznie i mamy znowu jakiś czas na pomyślenie o przyszłości, tylko tak naprawdę o tej przyszłości trzeba myśleć już, bo pierwszego lipca rozpoczyna się nowy sezon i odpowiedzialność podpowiada i wymaga tego, żebyśmy pierwszego lipca już wiedzieli, ile nas będzie kosztował klub i czy mamy na to pokrycie.
Będą cięcia?
Myślę, że będą.
Czy już ma Pan jakby zarysowane, w których konkretnie, nie wiem, miejscach na przykład, czy trzeba coś obciąć w marketingu, czy w jakimś innym zarządzaniu?
Nie, myślę, myślę, że to troszkę naturalnie będzie wychodziło, bo nie ukrywam, że ja poznaję też firmę poprzez koszty, które spływają na bieżąco w postaci faktur za, za bieżącą obsługę, obsługę firmy, e, ale Głównym worem, który jest ciążącym, jeżeli chodzi o firmę, no to są koszty oczywiście wynagrodzeń piłkarzy i tutaj się trzeba temu najbardziej przyjrzeć, no bo jakiekolwiek ruchy w marketingu oczywiście są istotne, czy, czy jeżeli, nie wiem, to też nie chodzi o drastyczne cięcia, bo tutaj jakość produkcji, pracy ludzi jest bardzo dobra i bardzo ją wysoko oceniam.
Mhm.
Po prostu być może pewne procedury jesteśmy w stanie uprościć, nie tracąc na jakości, a zyskując nieco na, a oszczędzając nieco, nieco, nieco pieniędzy, bo, bo tutaj pięćset złotych, nie wiem, nie ma przysłowia pięciuset złotych, ale powiedzmy to cudzysłów, przysłowiowe pięćset złotych wydatku to nie jest pięćset złotych, tylko trzeba liczyć w skali sezonu, jest to sześć tysięcy złotych i takich sześć tysięcy plus sześć tysięcy plus sześć tysięcy to za chwileczkę mamy milion. I to poważnie, to idzie bardzo szybko. I takich rzeczy, takich um, różnych zleceń, usług jest sporo, które dają jakość, ale uważam, że myślę, że tę samą jakość możemy uzyskać nieco mniejszym kosztem. Więc myślę, że sobie poradzimy, albo jest to dystrybucja obowiązków między ludźmi w trochę inny sposób, niekoniecznie jeszcze przez outsourcing.
Bez nich sobie byście poradzili też.
Tu są naprawdę mądrzy i fajni ludzie, którzy są w stanie wykonać pewne rzeczy, które na dziś są zlecane na zewnątrz, za co jest dodatkowa faktura wystawiana przez e, zleceniobiorców i obciążana spółka, także myślę, że tutaj jest miejsce na pewne ruchy. No oczywiście ja chcę zrobić to wszystko jak najmniejszym kosztem, jeżeli chodzi o osoby, bo tak jak jeszcze raz mówię, są naprawdę fajni ludzie i oddani i sprawni w tym, co robią. I sprawni w tym, co robią. Ale jest, jest spore miejsce. A jeszcze raz powiedziałem, i tak największy ciężar jest po stronie kosztów zawodników, którzy są tutaj na dziś, a jeszcze trzeba tutaj małe ruchy zrobić. Znaczy, no teraz już nie zrobimy, tylko mówię o okienku transferowym, więc do tego się trzeba dobrze przygotować, żeby jakość spróbować poprawić, a koszty nieco zmniejszyć.
Na sam koniec o piłce porozmawiajmy. Czy no, wypadałoby, to biznes, ekonomia, to wiadomo jest istotne, ale nie aż tak dla takiego przeciętnego kibica.
Niemożliwe. Mhm.
Jak pan ocenia tę obecną formę Jagiellonii Białystok? Na razie ten bilans Piotra Nowaka nie jest najlepszy.
Ale nie jest najgorszy. Mamy jeden dwa jeden, to jest e, pięć punktów w czterech meczach.
To prawda.
Nie powala, ale też nie jest powodem jakiejś nadmiernej krytyki, biorąc pod uwagę sytuację, w jakiej Piotr drużynę zastał. Zastał drużynę z kontuzją Imaza, Runiego, Puerto, z nieprzygotowanym oknem transferowym, z jednym transferem w postaci Zlatana Alomerowicza. Eee, za chwileczkę kontuzje, kartki. No tutaj rzeczywiście szczęścia nie było. Szczęście mieliśmy, ale też determinacja, jeżeli chodzi o mecz w, w Zabrzu, które, które te trzy punkty pozwoliło wyrwać.
Piotr, czy, czym, z czego się cieszę, jak, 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 jak trener Nowak funkcjonuje, to to, że stawia też na młodych zawodników, bo to często się słyszy, a to jak już tam, nie wiem, starym się nie chce, to dajcie grać młodym. To on daje grać młodym, nie dlatego, że starym się nie chce, tylko po prostu tak uważa. To nie jest...
A nie trochę z, blaku, z braku laku?
Yy, no, myślę, że jest dużo kontuzji, ale myślę, że Miłosz Matysik czy, czy Karol Struski nie odstępują w niczym, a wręcz jakby swoją, swoją grą pokazują, że oni zasługują na to miejsce na boisku, a nie tylko dlatego, że, że nie wiem, że kolega jest kontuzjowany.
No, jak sam pan mówi, jest dużo kontuzji, jest dużo kar.
Ja myślę, że czyjeś nieszczęście jest czyjąś szansą w futbolu. Jeżeli ta szansa jest wykorzystana, wydaje mi się, że w tym przypadku, w obu akurat przypadkach jest wykorzystana, no to tylko się cieszyć. No, no, no sorry, no pecha mieli nasi obrońcy, ale sezon jeszcze, jeszcze ma kilkanaście meczów przed nami i te przetasowania, wszystko się może zdarzyć. Są kontuzje, są kartki, no, tak jak tutaj Bogdan Ciru wrócił po kontuzji po to, żeby dostać czerwoną kartkę, być zawieszonym na dwa mecze. Czy słusznie, to już inna dyskusja, bo mam swoje zdanie, ale okej, są jakieś wytyczne i wykładnie, z którymi po prostu trzeba się zgodzić i, i nie dyskutować. No i tak to na dzisiaj wygląda. Iwan jest już w treningu biegowym, także myślę, że jest szansa, że no w marcu wątpię, ale jest szansa, żeby być może w kwietniu wrócił do drużyny. Jesus też już wrócił po zabiegach, jest tutaj uśmiechnięty, będziemy siadać niedługo do rozmowy, bo kolejnej, kolejne, kolejnego, no trzeba porozmawiać.
Kon- co z kontraktem?
Jest to na pewno dobry duch drużyny i świetny piłkarz, więc, więc nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie spróbowali znaleźć wspólnego mianownika. No ale to też, jak już mówię, zaczęliśmy od ekonomii, to ten mianownik też ma pewne ramy i <laughs> zobaczymy, czy, się, czy myślimy o podobnych ramach z Jesusem. Mam nadzieję, że tak.
Czy ze Stalą Mielec wygramy?
Czy wygramy ze Stalą Mielec? Wygramy. Wygramy dwa jeden. Pośrednim dość widowisku.
No i tego się trzymajmy.
<laughs> Trzymajmy się.
Dziękuję bardzo.
A jeszcze, jeżeli mogę skorzystać.
Proszę.
dziewiętnastego gramy z Lechem Poznań. To jest stulecie, mecz stulecia Lecha Poznań i jest organizowany wyjazd naszych kibiców. Stowarzyszenie Kibiców liczy na dużą frekwencję powyżej tysiąca, także też zachęcam do wejścia na naszą stronę i na stronę Stowarzyszenia Kibiców, gdzie dla chętnych wszystkie szczegóły są opisane. No będzie fajne widowisko, bo zarówno i Lech, i my się przygotowujemy w przyjaźni i, i w komunikacji wspólnej do tego, jak to by widowisko miało wyglądać. No i druga rzecz, którą jeżeli mogę skorzystać, to wraz z Tarasem Romańczukiem też, e, właściwie to Taras jest inicjatorem, my oczywiście to wspieramy. Tutaj też na Jurowieckiej dwadzieścia jeden prowadzimy zbiórkę e, rzeczy, które Taras sam zorganizował, logistykę, a już na miejscu jego rodzice wspierają, także ten łańcuszek jest taki bardzo Romańczukowy i, i godzien zaufania i, i tu zapraszamy z ubrankami, lekami, powerbankami, bateriami. Wszystkie te rzeczy są niezbędne i, i na pewno dobrze zostaną rozdzielone i, i przesłane dla potrzebujących na Ukrainie.